Tak ma stać ta szklana? Proszę?
Najlepiej, gdybyś nie miał tej ręki tak.
No nie będę miał tej ręki, tak spokojnie. No, tak będziemy mniej więcej siedzieć. Dobry wieczór Państwu, z tej strony Nemezis, kłaniam się bardzo nisko. Dzisiaj moim gościem został jeden z członków duetu Kalwi and Remi. Imagination, Explosion. Nikomu chyba nie muszę przedstawiać tych hitów. Jeżeli ktoś się urodził w latach 90., także w tych latach, kiedy ja się urodziłem, no to są hity, które słuchało się na porządku dziennym. I bardzo mnie ciekawiło, co się dzieje dzisiaj z tymi ludźmi. Czy oni dalej koncertują, czy dalej udzielają wywiadów. Jak widać, zgodzili się przyjść do mnie. Jeżeli jesteście ciekawi, co się działo, o co pytaliśmy, a pytaliśmy dużo o sprawy prywatne, czyli o to, co Was najbardziej interesuje, to bardzo gorąco zachęcam Was do oglądania. Nie zapomnijcie o subskrypcji, to dla mnie ważne. Yo. To yo nie muszę dawać. Dzień dobry, Kalwi.
Witam.
Bardzo się cieszę, że przyjąłeś moje zaproszenie i powiedz mi, co cię zdeterminowało do tego? Moja popularność?
Wiesz, też, na pewno. <laughs> Nie, tak naprawdę to jest to, że ja kiedyś byłem w twojej roli. Ja byłem na samym początku, zanim zaistniał duet Kalwi and Remi, ja byłem dziennikarzem i też próbowałem dostać się do gwiazd, czy do osób, które uważają się za gwiazdy.
Mhm. Czyli wiesz, jak jest ciężko dostać się.
Tak, absolutnie. Ja zawsze jestem do dyspozycji dla młodych, ambitnych i dla ludzi, którzy chcą coś zrobić. To jest tak, jak zawsze każę człowiekowi na skrzyżowaniu umyć szybę, dać mu 2 złote, bo wolę, żeby on zarobił te 2 złote, niż mi wybił lusterko, czy ukradł.
No tak.
No i tak samo tutaj. Te oddolne inicjatywy to właśnie z takich ludzi potem tworzą się wielkie osobowości. W stylu Kuba Wojewódzki, który tak samo zaczynał. Remi też był dziennikarzem na początku. Ja doskonale pamiętam wywiad z Michałem Wiśniewskim. Jeszcze byłem niepełnoletnią osobą, miałem 17 lat, kiedy po koncercie zaprosił mnie na backstage i usiedliśmy. Ręce mi się trzęsły, no bo to była wow, dla mnie wielka, wielka osoba wtedy.
No wielka gwiazda. No teraz też jest jeszcze gwiazda.
Tak, dał mi whisky i mówi, no to walnij na początek, a potem pogadamy. <laughs> No, tak się zaczęło. No ale dzisiaj widzisz, no niestety nie jestem alkoholową osobą.
To my, czemu my tak nie zrobiliśmy? My mamy wodę. Soczek. Tak, w ogóle nie pijesz?
W ogóle. W ogóle nie piję alkoholu od 12 lat.
Ale da się w tej branży?
Dlatego funkcjonuję w tej branży od 12 lat, dlatego że nie piję. Ja zaczynając, wielu DJ-ów było lata świetlne przede mną, ale alkohol, narkotyki sprawiły to, że oni są cały czas w tym samym miejscu, a ja zrobiłem 100 lat, nawet kilkanaście kroków do przodu w porównaniu do nich.
Krok do przodu.
To jest też tak, że my jesteśmy, właściwie w Polsce jest 5 DJ-ów, którzy są zawodowymi DJ-ami, czyli nie mają innego zawodu, z którego czerpią korzyści, tak?
Mhm.
Jeżeli ja jadę na imprezę, ja jestem w pracy.
No tak, no to jest twój zawód, oczywiście.
To jest mój zawód i ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby wypić o jednego drinka za dużo, tak jak zrobił to ostatnio z Lady Panka, tak? I wyszedł ledwo co.
No.
Bo w tych czasach każdy ma telefon komórkowy, kamerę, telefon, aparat, zrobi kompromitujący filmik i tak naprawdę 12 lat ciężkiej pracy na to, czym jest marka, po prostu pada, tak?
Pójdzie na marne. Oczywiście.
A jeszcze w klubach jest dodatkowo groźba niespodzianki, czyli dokładki w postaci proszków, tabletek, czegokolwiek innego.
Mhm.
Miałem taką sytuację i całe szczęście obyło się jakby bez konsekwencji na mojej osobie.
Ale co, dosypali ci coś?
Tak, to było bardzo dawno temu, tak, to była impreza w Gnieźnie, to było w 2007 roku, 2006 może nawet.
Poważnie?
Był ze mną kolega, który z nami jeździł i my graliśmy imprezę, ja nie pijąc alkoholu, przyszedł chłopak i mówi, czy mogę pozdrowić Ziutę. Nie, jasne, nie ma problemu, no to masz pieniądze. Ja mówię, nie, bo ja mam zasadę, że płaci mi właściciel klubu, a nie klubowicz, bo mówię, wy jesteście zawsze na minusie jako klubowicze, bo też wiem, bo też kiedyś byłem studentem, klubowiczem i sam to przerabiałem, że zawsze brakowało tych pieniędzy, więc wy mnie możecie płacić.
Mhm.
No i on w ramach podziękowania przyniósł mi piwo. I ja mówię do kumpla, mówię, chcesz piwo?
A.
On tak. No i on wypił to piwo i po 10 minutach zaczął lizać ściany. I mówi, o Boże, jak przyjemnie, o Boże, jak przyjemnie. No było to zabawne, ale gdybym ja to zrobił, to by dla mnie to nie było zabawne. I okazało się, że coś było w środku.
Ja pierdzielę.
Zawołałem tego chłopaka z sali, bo go znalazłem wzrokiem. Mówię, chodź, chodź, chodź. On przyszedł. Ja mówię, co tam było?
I sztuka?
Nie, nie, bo ja inaczej do nich podchodzę. Ja mówię, co było w środku, nie? On mówi, ej, Kalwi ziom, ja ci nie żałowałem, ci dwie wrzuciłem, nie? Rozumiem. No i on widzę, że on jest naćpany.
Ja.
I z dobroci serca oddał mi swoje dwie tabletki, tak? Czyli jakby połowę ręki mi odkroił i ofiarował, serca nawet, nie? Więc z ręką na sercu mi to zrobił. No i podziękowałem, mówię, następnym razem nic takiego nie rób.
Ale słuchaj.
Mówię, no to może się źle skończyć, nie?
No jaja.
No, kolega długo miał udaną imprezę, bardzo udaną dla niego, chyba najlepszą, do samego rana, nawet po południu jeszcze podobno skakał.
Do samego rana pewnie.
W samochodzie też lizał mi fotele, mówi, Jezu, jaka ta skóra jest przyjemna. <laughs>
<laughs>
Więc to było zabawne, ale i od tamtego momentu nauczyłem się, że do dzisiaj, zawsze jak ktoś mnie się nawet pyta, co chcesz do picia, mówię, że tam sok, woda, cokolwiek, w butelce zamkniętej, w butelce zamkniętej i ja zawsze otwieram i zamykam i kończę.
To dlatego odrzuciłeś dzisiaj? Musisz sam.
Odstawiam zawsze na widoku.
Rozumiem.
To jest tak, że w Polsce jak osiągasz sukces, to masz fanów, ale masz zawsze więcej antyfanów.
Mhm.
Teraz ci antyfani nazywani są hejterami, tak? I oni zawsze będą próbowali zrobić ci psikusa, nie?
Wiem coś o tym.
I ja muszę być ubezpieczonym i na to być uczulonym, tym bardziej, że w klubach no nie ma się co ukrywać, no, narkotyki są obecne.
No ale oczywiście. No to jest tak, to... No pewnie, że tak. No to tylko niemądrzy myślą, że ich nie ma.
No, więc to wszystko, tak, wszystko jakby na własnej skórze przerobiłem, dlatego tak do tego podchodzę.
Tak. Tak, a powiedz mi, bo już no nie ukrywamy, chciałem, żebyśmy rozmawiali szczerze. Już teraz nie jest o was tak głośno jak kiedyś. I czym to jest spowodowane?
Mhm.
Tym, że się w cudzysłowie wypaliliście?
To jest, wiesz co, to jest kilka elementów złożonych. To tak, po pierwsze nie można być na topie przez 20 lat.
Aha.
Po drugie, my jesteśmy obecni, my mamy cały czas kalendarz zawalony, od 10 lat jesteśmy, 11 lat jesteśmy non-stop w trasie. My nie gramy trasy koncertowe jak zespoły rockowe od maja do końca sierpnia i koniec, tak?
My gramy cały czas bez przerwy. Poza tym teraz naszła pora disco polo. Bo ona tańczy dla mnie, po prostu świat zwariował muzyczny.
No. Rozmawiałem z Radkiem o tym nawet.
My się wycofaliśmy. Dzięki Radkowi disco polo się reanimowało w potężnym stopniu, bo kiedyś oni mieli swój godzinny czy dwugodzinny program w Polsacie w niedzielę, tak? Teraz oni mają swoje rozgłośnie radiowe, stacje telewizyjne.
Mhm.
To jest potężny przemysł się w tym zrobił, tak? I na 2 lata, może 3, muzyka klubowa zeszła z piedestału, tak? I to jest normalne. Jak ja byłem nastolatkiem, słuchanie disco polo było wiochą i obciachem. A teraz to dzieciaki traktują jako muzykę. Dla nich nie ma różnicy, czy hip-hop, metal, R&B, czy disco polo. Dla nich jest to muzyką i oni tego słuchają i się nie wstydzą.
Znaczy no właśnie, może się nie wstydzą, to nie wiem, ale zauważyłeś, że jest coś takiego, że wszyscy tego słuchają, ale nikt o tym nie mówi, że tego słucha.
Myślę, że to już właśnie się skończyło.
To mija twoim zdaniem?
Że oni mówią, oni słuchają Vox FM, oni znają. Słuchaj, jak gramy...
Że wszyscy znają Ona tańczy dla mnie, ale czy o tym mówią głośno?
Ale nie, oni znają masę innych utworów. My graliśmy w zeszłym tygodniu w klubie, gdzie Ibiza się klub nazywał, gdzie na sali disco polowej w parach tańczyło 1200 osób, a na sali klubowej bawiło się z nami 300 osób. Rozumiesz? To się proporcje odwróciły.
Mhm.
Kiedyś nikt tam nie zaglądał, bo się każdy wstydził.
No kiedyś było na odwrót.
Teraz ludzie się nie wstydzą, idą, bawią się, tańczą przy tym, bo disco polo przestało być obciachem. Też dlatego, że media pozwoliły na to. Słuchaj, jeżeli renomowana stacja, która ma prestiż, trzyma poziom w stylu TVN, zaprasza Radka i opowiada o disco polowych rzeczach, to znaczy, że ona to akceptuje i to znaczy, że to już nie jest wiochą i obciachem.
Mhm.
Rozumiesz?
No rozumiem.
I to jest...
Znaczy, po części się z tym nie zgadzam, no ale...
Ale no jeżeli disco polo jest wiochą, a TVN trzyma prestiż, to znaczy, że go nie powinien wpuścić do siebie na antenę.
No ale nie robią tego też dlatego, że to się stało tak mega popularne i chcą na tym zyskać pieniądze?
Nie. W poprzednim też były rzeczy disco polowe i poza Polsatem
Nie dlatego? No ale taki sukces jak Ona tańczy, to nie osiągnęło nikt. Nie ma...
jestem szalona, no boi się, no kurde, Marcin z Boysów jest...
No to jest właśnie taki chyba drugi monolit.
No i właśnie, no i gdy on startował, no to on nie mógł wyjść poza Polsat i poza te 2 godziny tego programu. Nie był zapraszany do telewizji śniadaniowych, do programów talk showowych, do jakichś innych rzeczy w stylu oni tańczą na głowie, czy wiesz, śpiewają do kotleta, no, na róże.
Na róże.
No, więc jest akceptowalna od strony mediów jakby pozwolenie na akceptowanie na disco polo, że to już nie jest wiochą.
Na disco polo.
Że to już nie jest wiochą.
Mhm. No i dobrze.
I w FM-ie pojawienie się utworów, no Radio SK, jeżeli oni włączyli Ona tańczy dla mnie, a chwilę później leci Tiesto, to dla zwykłego zjadacza chleba oznacza to, że Tiesto i Weekend to jest to samo, to jest muzyka z radia.
O.
Rozumiem.
A właśnie odnośnie Tiesto, to wyczytałem, że miałeś kiedyś support przed tym DJ-em, tak?
Tak, tak, no to właśnie od tego momentu zaczęliśmy o sobie mówić DJ-e.
Ale byłeś z nim tak, że cześć, I'm from...
Tak, razem siedzieliśmy w garderobie, koleś grał na PlayStation, był w M1 po majtki, bo akurat mu się skończyły i nie miał możliwości przeprania.
Tak?
Totalnie <laughs> równy koleś, menadżerem był Rusek, który, jak to Ruski, tak jest, tak jest.
Flachy na stole. Ale to było dawno temu, prawda?
Wiesz co, to było w 2003, 11 lat temu.
W Lesznie to czasami nie było?
Leszno, klub Leszno, Relaks, Relaks w Lesznie.
Dobrze, dobrze przeczytałem.
A w ogóle to też jest ciekawostka, bo tam był nagrywany program Viva Club Rotation, tak to się nazywało.
Mhm.
Tylko nie polski Viva Club Rotation, tylko dla niemieckiej Vivy. Dla niemieckiego Viva Club Rotation filmik z imprezy odbywającej się w Niemczech, nie wiadomo gdzie, na której zagrał Tiesto. Zresztą sam Tiesto mówił, że to w ogóle mega śmieszna impreza, bo to było w środę, w środku tygodnia.
Mhm.
Do końca w Polsce ludzie poza jakimś wąskim gronem nie rozumieli, kim jest Tiesto i z czym to się je.
No wtedy to on jeszcze, ale wtedy chyba też był taki.
Wiesz co, na tej imprezie było z 250-300 osób, a bilety kosztowały tyle, co wyjściówka na sobotnią imprezę.
Cudownie. Kurde, no ładnie, ładnie mówisz. A to jest prawda, że ty jesteś taki wybuchowy, ekspresyjny, a Remi jest taki stonowany, spokojny.
A tego nie mogłeś przeczytać w internecie.
Przeczytałem.
W internecie?
Tak.
W opisach tak ktoś napisał?
Nie, ty tak powiedziałeś.
No tak jest. Aha, no widzisz, no to ja już nie pamiętam jakich wywiadów, ale tak właśnie jest. Ja jestem...
Jest tak, prawda? A to ja teraz to zauważyłem, że trudno jest ci w ogóle przerwać.
Jest, tak jest.
To mi się zawsze zdarza.
No ja jestem nakręcony. Ja mam tam ADHD, a Remi jest tam...
Ale stwierdzone masz?
Nie, ale myślę, że jakby stwierdzony. Ja zawsze nie mogę usiedzieć w miejscu.
Mhm.
Zawsze jest mnie wszędzie pełno, robię różne rzeczy ekstremalne.
Skok na bungee.
I to jest akurat lightowe, nie? Na przykład
No to taki najbardziej ekstremalny.
spenetrowałem w Egipcie wnętrza wraku z czasów II wojny światowej Thistlegorma. To jest tak, że masz taką małą dziurę wyrwaną przez jakiś pocisk i musisz w nią wpłynąć.
Mhm.
No jeżeli wpływasz w zamkniętą przestrzeń pod wodą, to jest tam totalnie ciemno, totalna noc. I z latarką pływasz i dochodzi ten efekt maski taki <gasps> i totalna noc, nie?
No, no.
Raptownie ci się ryba skądś pojawia, nie? No to było największą adrenaliną, bo skok na spadochronie nie jest niczym nadzwyczajnym, z tego względu, że podchodzisz do granicy nad samolotem, zresztą też to robiłem, i w pewnym momencie koleś mówi, skaczemy, ale on wykonuje ten ruch za ciebie.
Skaczemy.
Natomiast kiedy dopływasz do ściany i wpłyniesz i możesz się zaplątać kabel i masz tą świadomość na przykład, że jak zgubisz się, to ci zabraknie tlenu na wypłynięcie albo na dekompresję i skończysz w jakiejś kabinie dekompresyjnej i tak dalej, to przełamanie się dopłynięcia i wpłynięcia świadomego, no to jest mega ciężka sprawa, nie?
Mhm. No.
No, a i potem już dałem radę i potem następne już przychodziły penetrowania wraków łatwiej.
No ale dałeś radę. No, no. Dobrze, wraków.
Mhm.
A słuchaj, Po co stworzyliście?
Aha, Remi, aha, jeszcze tylko dokończę. Remi jest spokojny. Remi jest spokojny, ja jestem nakręcony, dlatego że jeżeli Remi by był też takim wulkanem, jakim ja jestem, to my byśmy już nie istnieli. Nie mogą, to są za silne, ja mam za silny charakter, jeżeli bym miał taki sam naprzeciwko siebie, one by się tak ścierały, że w którymś momencie absolutnie by się skończyło, nie?
Rozumiem. Gryzłyby się. To dobrze, że się dobraliście.
Remi jest tą osobą, która łagodzi konflikty, rozmawia też z ludźmi, z którymi ja nie potrafię rozmawiać, bo nie każdy rozumie mój przekaz, a on jest tym uzupełnieniem, no dlatego te 12 lat minęło.
Mhm. Po co nagraliście numer z tym Warsaw Shore, to całe...
Wiesz co, tak naprawdę to było tak, że my współpracujemy
Bo dostaliście strasznie dużo hejtu z tego, co czytałem.
i pasuje, i bardzo fajnie, i jest okej.
Tak? Ważne, żeby... Nieważne co piszą, ważne, żeby pisali?
Wiesz, nie, to nie o to chodzi, to nie o to chodzi, bo to jest tak, że my współpracujemy, to MTV i Viva Polska to jest jedno i to samo. My współpracowaliśmy przez wiele lat z Vivą Polska.
Mhm.
I ci ludzie, którzy pracowali w Viva Polska, pracują teraz w MTV, bo to jest jedna firma. I oni, wygraliśmy Viva Comet, dostaliśmy wiele występów u nich, bardzo dużą promocję i tak dalej. I my czujemy, że Viva Polska jest współtwórcą sukcesu duetu Kalwi and Remi.
No ale potrzebne wam to było do jakiegoś wrócenia, czy...
Tak, dlatego że ja każdemu, kto dla mnie był miły i sympatyczny, zawsze będę do dyspozycji i podziękuję, tak?
Aha.
I się nigdy nie wypnę. Nawet jeżeli ja na tym stracę, to mój honor i to, w jakich wartościach w rodzinie zostałem wychowany, jest ponad biznes.
Czyli jak dzisiaj jestem dla ciebie miły, to jest dobrze.
Ponad biznes. Tak, oczywiście, to jest karma. No, jak Kuba Bogu, tak był Kubie, nie? Jak dla mnie ktoś jest zły, no to ja nie będę miły i sympatyczny, nie? Mam tą czarną część.
Dobra, to czekaj. Wezmę drugą kartkę, bo mam taką. <laughs> A słuchaj. Dzisiaj na jakim poziomie jest muzyka house elektro klubowa w Polsce?
Kurczę, to jest problem. To jest problem, bo było już
Jest, ale nie mówię, że jest w takim dołku. Mówię, że jest w takim dołku, bo disco polo. Dobra, ale na przykład taki Avicii.
w dołku, jeżeli chodzi, ale w dołku, jeżeli chodzi o, no to jest paradoks właśnie, bo Aviciiego numery grają, a polskich nie grają.
No, ale nie, to jest,
Bo teraz tak, masz tak, w Polsce przechodzisz, kto tworzy?
no właśnie, kto jest taki w Polsce? Taki top. Top tej muzyki, kto to w Polsce jest?
Nie ma.
Nie ma takiego jednego.
Nie ma. Nie ma. Ja uważam, że na podium stoimy my, Sibul, Wet Fingers, Robert M.
No. Ale co, że czwarty?
Nie, że stoimy, jesteśmy na podium, nie będę tego poziomował, nie?
A, że po prostu. Na jednym równi. Mhm.
Dla mnie to jest ta czwórka, która jest zawodowymi DJ-ami, która to ciągnie. Robert w pewnym momencie fajnie zaczął robić już numery, które nie były takie chamsko proste, prymitywne i tak dalej, tak?
A bo miał takich...
One były już dobrze zrobione, naprawdę dobrze zrobione, nie? Bo Explosion było w ogóle z zabawą i zajawką jakoś to było, na tamtych czasach to było wow, nie?
No. Kto tego nie słuchał? Nawet na telefonie była polifonia.
Tak, to albo irdą przesyłane, nie ruszaj, bo się zerwie, nie?
No, <laughs> oczywiście.
Dzieciaki w ogóle nie wiedzą, co to irda, nie? Ale w tamtych czasach, no, to znaczy, że jesteś stary.
Teraz nie. Ja wiem. No.
<laughs> W tamtych czasach to właśnie tak się zaczynało właśnie ta muzyka powstawała.
Nie, jako 16-latek daje radę. No, no. To mnie w ogóle zszokowało, że coś takiego przeczytałem i nie wiem, czy to jest kompletna fikcja, czy to jest prawda, że z Gosią Andrzejewicz nagraliście kawałek, który się nazywa Lips i utwór ten został zaprezentowany na targach w Cannes?
Dawaj. Tak. Tak, to prawda. Tak. No to nie jest nic nadzwyczajnego. W każdym roku jeden, maksymalnie dwa nasze utwory.
Że tam, wiesz, Cannes to mi się kojarzy, czerwony dywan, Brad Pitt.
No, to filmowo.
I to jest tak łatwo się tam dostać? Że jak z Andrzejewicz, Gosią...
Niełatwo. Niełatwo. To jest tak, że wytwórnia jedzie z Polski po to, żeby zrobić zakupy, jak to na targach, połapać kontakty, ale też jedzie ze swoimi.
Mhm.
Tam każdy numer nasz był. Zresztą na przykład You and I po ostatniej wizycie w Cannes i w Amsterdamie na Midem i na Amsterdam Dance Event zostało sprzedane w 12 krajach. To
To You and I to chyba ostatni wasz taki głośniejszy hit, bo wcześniej był ten Girls.
ostatni singlowy, no, Girls z Murzynkiem. Z X-em, no mega.
To ja w ogóle o tym człowieku czytałem, że to jest osoba, która tam jest bardzo znana.
To jest legenda.
No właśnie, a jak powiesz przy ludziach, którzy tu idą, no i Grammy.
Słuchaj, to jest koleś, który dostał Oscara, który ma Grammy na koncie. Tak jest.
No ale to jest w ogóle niemożliwe.
Tak jest. Zresztą, nie wiem, czy ty pamiętasz, nie, nie, nie.
Może on ukradł.
Wiesz, czym jest Love Parade?
Wiem.
No, Love Parade. Twórcą Love Parade i głównym ojcem, założycielem jest Westbam.
No jest... Ale ogólnie ten Mr. X jest jeszcze Mr. Y.
Nie, Mr. X to Mr.
No.
X, to jest Afrika Islam, którego poznaliście w teledysku.
No to jest on. Ten, tak. Mhm.
A Mr. Y to jest Westbam. Jego kumplem takim Ice Cube jest Ice-T, Snoop. No to są ludzie, z którymi on ma codzienny kontakt i imprezuje, tak?
Nasty.
I się śmiałem, mówię, dobra, tam Snoop, nie? No to patrz, nie? I telefon, i zdjęcia, nie? No to mówi, przylatujcie do LA, to sobie zabalujemy, nie?
No ale gdzie to nagrywaliście?
Teledysk?
Mhm.
We Wrocławiu. Dużo imprez takich też nieoficjalnych z nim zaliczyliśmy, nie?
Mhm.
Potrafi wypić.
No nie dziwię się mu. Waga zobowiązuje.
Potrafi. Polish vodka i woda do popicia.
Jest very good.
Tak, tak.
Dobrze, bardzo fajnie. Powoli musimy, dobiega nasz czas do końca, także dziękuję Ci za to, że graba.
Dziękuję bardzo.
No i co? I może się jeszcze kiedyś tam zobaczymy przy najbliższej okazji, na drugą część, dokładnie.
Na drugą część wywiadu. Przecież ja nic nie powiedziałem.
No w ogóle. To było naprawdę, pierwszy raz się z czymś takim spotkałem, że aż ktoś tak nawijał. Zostało, to weszło ci w krew.
Po 10 latach pracy w radiu to wiesz, to zostaje.
Tak jest. Dobra. I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.
Cześć.